piątego września odbędą się obchody siedemdziesiątej siódmej rocznicy akcji Burza i bitwy na Kałużówce. Uroczystości rozpoczną się o dziewiątej trzydzieści od złożenia wiązanek kwiatów przy pomniku w Braciejowej. Na polanie Kałużówka odbędzie się polowa msza święta w intencji ojczyznych oraz poległych, zmarłych i żyjących żołnierzy A K. Bezpośrednio po mszy świętej rozpoczną się oficjalne obchody, podczas których zostaną złożone wieńce i kwiaty.
siedemdziesiąta siódma rocznica bitwy na Kałużówce, jednej z największych bitew Armii Krajowej, czy w ogóle Armii Podziemnej Wojska Polskiego podczas drugiej wojny światowej, dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Drugie zgrupowanie właśnie oddziału Armii Krajowej dowodzone przez majora Adama Lazarowicza, pseudonim Klamra. No można powiedzieć, że odparło atak Niemców właśnie na wzgórzu na Polanie Kałużówka. Oczywiście były to różne uwarunkowania, była kwestia ostrzału przez Armię Czerwoną, która rzekomo się pomyliła, no i tego typu historie. Wiele osób oddało życie, czego faktem czy dowodem dziś jest pomnik, który się znajduje na Kałużówce i nazwiska osób, które tam poległy.
Po oficjalnych uroczystościach odbędzie się piknik historyczny i koncert patriotyczny orkiestry koncertowej Reprezentacyjnego Zespołu Artystycznego Wojska Polskiego. W przypadku intensywnych opadów deszczu uroczystości odbędą się w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Gumniskach.